Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku serii Bawimy się, to jest ciąg dalszy naszymi dinozaurami. Zaczynamy. Ho, ho, ho. Och, ale miałem ciężką noc. Jak się wyspaliście, chłopaki?
Ja dobrze.
No to dobrze. Ja miałam koszmary, bo ta pani jak przyjechała, ta pani laboratorium, że mam się nie martwić, to ja się zacząłem martwić jeszcze bardziej. W ogóle zobaczcie, jak nas jest mało po tej nocy. I gdzie jest reszta?
E, e, ja nie wiem.
Hm? No właśnie, ja też nie wiem i nie wiem, o co chodzi, że po prostu takie tajemnice tutaj się dzieją. Znikamy po kolei, co to będzie z nami? Zaczynam się bać. Ja nie wiem, czy ona serio mówiła, że, że nic nam nie grozi. Co myślisz?
E, ja myślę, że to oszustwo.
Tak myślisz? No to super, to nie jestem wcale pocieszony. Cześć, co tu się dzieje?
E,
A martwimy się, kolego, martwimy się. Ja już się nawet nie pytam, skąd jesteś. Nawet nie pamiętam, czy tu byłeś ostatnio. Oj, no. Wiecie co, ja nic nie pamiętam w ogóle, bo ja nie pamiętam, jak się nazywam i skąd się tu wziąłem. Usłyszałem was i podszedłem. Tu się dzieją dziwne rzeczy.
mhm.
A może oni kasują naszą pamięć i grzebią naszej pamięci?
A po co?
No nie wiem, do swoich eksperymentów.
Po co im eksperymenty? Bo się chcą się dowiedzieć, czemu nie wyginęliśmy.
No, no może. A może robią nam coś brutalnego i nie chcą, żebyśmy to pamiętali? Bo się zbuntujemy?
A co?
No nie wiem. Trudno powiedzieć.
Nie.
Słyszycie to?
E, ja tak.
Co to może być? Kim ty jesteś? Hej, opanuj się! To jest T-Rex! Panie T-Rexie, proszę się opanować. Jestem głodny. Chcę małego dinozaura.
Mięso? Mięso jest gdzie indziej.
Tak, mięso. Nie możesz nas zjeść. Dlaczego?
Zostaw mnie.
Chcę was zjeść.
A dlaczego?
Jestem głodny.
Ej, czekaj, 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 czekaj. Może wolisz zjeść kogoś innego?
Nie.
E, e,
T-Rex, uspokój się. Eee. Pciu.
Wybaczcie, moi drodzy, to jest moja najnowsza mutacja, gigantyczny tyranozaur. Ale niestety jeszcze nie jest nauczony grzecznego zachowania i dlatego chciał was zjeść. Proszę, pozwólcie go naprawić.
Mm.
Dostał specjalny zastrzyk, dzięki któremu, kiedy się obudzi, będzie wiedział, jak się zachować. A tutaj zostawiam wam zapasy jedzenia.
O. A jest mięso? Jest mięso? I. I.
Jest wszystko, co potrzebne. Na dzisiaj do widzenia.
Mięso. Mięso. Am, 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 am.
Nom, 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 nom. Mm, dobre to. I w ogóle jaki fajny podajnik. Nom, nom, nom. Patrzcie, jaki fajny podajnik na jedzenie.
Niam, niam, niam.
Mm.
Niam.
Pyszne przekąski. Ej, zostawcie coś T-Rexowi, bo się zaraz obudzi.
Y, y, i.
Mm. Jeszcze gryz.
Am, am.
Dobra, dobra, już chłopaki. Co się stało? I dlaczego tyle spałem? Jedzenie.
Zostawisz nam coś?
Widzę dużo pustych przestrzeni, to chyba jadłeś. A teraz idę się popluskać. Nie przeszkadzać. Ojejku, on jest trochę groźny.
Ja, ja idę.
Gdzie idziesz?
Idę się popluskać też.
Dobrze, to ty się pluskaj, a ja się tutaj trochę postresuję, co będzie dalej. Naprawdę nie mam pojęcia. Halo? Jest tu ktoś? E? Gdzie wszyscy są? O, cześć!
Y,
Ło, jaki wielki!
y.
Ale tu macie ładnie!
A ty masz dłuższą, dłuższe szyję ode mnie całego.
O, woda! Jejku, jesteś ogromny! Te ich mutacje poszły za daleko. Jakie mutacje? O co wam chodzi w ogóle? Tak w ogóle czemu jestem ogromna? A może to wy jesteście mali? O nie, mój drogi, my jesteśmy tu trochę dłużej od ciebie i wiemy, co się dzieje. Serio? No, w sumie jestem trochę duży, ale... Eee, kto mnie nadepnął? Uuu, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie chciałem.
Ej, zabierz ogon.
O, przepraszam, też nie chciałem. Co ty tu robisz? Przyszedłem tu do was. O, lepiej stąd idź. Hej, on miał być już miły.
I nikogo miał nie atakować, prawda? Czyżby ten zastrzyk nie działał?
Wychodzę już z tej wody.
Chodź do nas, zobacz, tu jest coś nie tak.
Co?
On jest dalej agresywny.
No to go ugryzę.
Zwariowałeś, chcesz zginąć. On jest zbyt groźny. Panie T-Rexie, proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić, bo, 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 bo to nieładnie. O! Ja ci dam nieładnie. Nie przeszkadzać mi, kiedy się... Kiedy sobie leżę w wodzie i odpoczywam, rozumiecie? Jejku, ten to jest dopiero nerwus.
Jak go ugryzę, to od razu się schowam.
Mam nadzieję, że go nie ugryzie. Ale wiecie co, boję się, kto tu się jeszcze pojawi.
Ja idę go ugryźć.
Nie, nie gryź go, kładź się spać, bo już jest późno. Wszyscy się kładziemy spać i zobaczymy, co będzie jutro.
O. Ale jestem dobry w chowanego.
Au! U, przepraszam. Ale ciemno. Gdzie ja zawędrowałem? Co jest? Hmm? Hmm? O! Wszyscy śpią! O rany! T-Rex! Dlaczego się przyjaźnią z T-Rexem? Ja cię kręcę, ale dziwne stado. Po prostu ja nie wiem, czy tu mogę dołączyć, ale dobra. Idę spać. Idę spać z nimi. Co jest? Co jest? Co jest? Przepraszam, przepraszam. Wiem, że mnie nie znasz. Nie bój się, nie bój się. Co jest? Co ty tu robisz? Kim ty jesteś? No, znalazłem was w nocy po ciemku i postanowiłem, że odpocznę z wami, bo w końcu też jestem dinozaurem, ale z was dziwna ekipa macie tyranozaura i, i, i innego drapieżnika i, i, i nie drapieżnika. Takie dziwne połączenie. No, taka już nasza dziwna rodzina. Jesteśmy pod opieką pani doktor z laboratorium. Co? A, czekaj, pani doktor z laboratorium. Tak, ja tam byłem, ale ja nic nie pamiętam i nie wiem, skąd tu się wziąłem.
No to ja tam pójdę.
Witaj w klubie, tutaj nikt nic nie pamięta. To jest naprawdę dziwne.
Zaprowadzisz mnie?
Gdzie chcesz pójść? To niebezpieczne.
To
Witajcie, dinozaury. Jak się dzisiaj czujecie? O, widzę, że poznaliście nowego przyjaciela. Dobrze, że trafił do was. O, co tu się dzieje? Spokojnie, macie jakieś pytania?
E, ja.
Słucham.
T-Rex jest cały czas agresywny.
Jak to agresywny? Poczekajcie, zaraz do tego przejdę. Panie T-Rexie, co tu jest grane? Dlaczego jesteś dalej agresywny? Eee, ja nie jestem agresywny. Oczywiście, że jesteś. Wszyscy się poskarżyli. Nie wiem, ale mnie nic nie obchodzi.
Proszę mnie zostawić. Au! Idę się schować! Nie znajdziesz mnie.
O nie! Wymknął się spod kontroli. Wybaczcie, wybaczcie, chłopaki. Dostał usypiacz na dwadzieścia cztery godziny. Pozwólcie, że, się, że zajmę się tą sprawą i dokonam kolejnych badań, a jutro przyjadę z rozwiązaniem. Jadę z tymi próbkami sprawdzić, co jest z nim nie tak. No nie. Co my teraz zrobimy? A jak ona go nigdy nie naprawi? Auć, ale mnie poturbował. Mnie też. To nie fair. O matko, nie mogę ustać na nogach normalnie. No ja też. Co o tym myślisz?
Ja? Ja?
Tak.
Ja chcę iść do laboratorium.
Jak to do laboratorium?
Jestem niezły w chowanego.
Nie rób tego, mówię ci, to niebezpieczne.
Ale ja chcę tam pójść.
Nie, nie możesz. Poczekajmy na jutro. Zobaczymy, co będzie.
No dobra.
Zobaczymy, co on nam powie i co się z nim działo. Macie rację, czekajmy do jutra. To jest zbyt niebezpieczne. Musimy jakoś wytrzymać, a jutro się okaże, co z nami będzie dalej.
A ochronisz nas rogami?
Nie wiem, czy was ochronię rogami. Zobaczymy w ogóle, co nas czeka. Ciąg dalszy nastąpi.